Dzień dobry, witam Ciebie, drogi słuchaczu, słuchaczko, na kolejnym naszym podcaście realizowanym w ramach zadania Razem po zdrowie, w ramach takiej dużej kampanii, która nazywa się Jesteś dla mnie ważny, w ramach której realizujemy zarówno podcasty, webinary, spotkania poświęcone różnym zagadnieniom dotyczącym zdrowia psychicznego. Ja nazywam się Tomasz Rejent i będę z Wami przez najbliższy czas w takim ważnym temacie, czy dzieciństwo wpływa na dorosłe życie. A może bardziej nie czy dzieciństwo wpływa na dorosłe życie, ale jak dzieciństwo wpływa na dorosłe życie. Przypomnę tylko, że nasze działanie realizowane jest dzięki wsparciu i dofinansowaniu ze środków budżetu województwa mazowieckiego. I cóż, myślę, że możemy zacząć ten nasz dzisiejszy podcast. I zacznę od słów Ryszarda Kapuścińskiego, który napisał takie ważne słowa, że dzieciństwo jest jedyną porą, która tkwi z nami przez całe życie. I rzeczywiście rodzimy się bez żadnych doświadczeń. Każdy kolejny dzień naszego życia przynosi nam nowe doświadczenia, nowe rzeczy się w nas zapisują i zostają z nami przez całe życie. Towarzyszą nam aż do śmierci, w różny sposób wpływają na nasze życie, na nasze funkcjonowanie. I myślę, że są różne etapy w życiu każdego z nas. Ja też miałem w swoim życiu moment przed podjęciem terapii, kiedy próbowałem przez długi czas oddzielać grubą kreską swoje minione doświadczenia z dzieciństwa od tego, co dzieje się tu i teraz. Na to ma wpływ to, że często nie chcemy sięgać do naszych wspomnień, które są bolesne, które wywołują u nas cierpienie, a może doświadczeń, które nas straszą, które powodują, że czujemy niemoc i bezradność w kontaktowaniu się z tymi emocjami. I to właśnie te emocje, te doświadczenia, te przeżycia są najistotniejsze w procesie psychoterapii, żeby móc do nich docierać i móc je oswajać w bezpieczny sposób w naszym dorosłym życiu. I być może również ty, drogi słuchaczu, słuchaczko, podchodzisz sceptycznie dzisiaj do roli dzieciństwa na swoje dorosłe życie. Ale zapraszam ciebie już teraz do tego, żeby znaleźć sobie, sobie w swoich, w swoim funkcjonowaniu jakieś trzy najczęściej spotykane trudności, problemy. Czy to są problemy w relacjach z innymi, czy problemy w relacjach ze sobą, czy w funkcjonowaniu w świecie. I żebyś tak obiektywnie postarał się popatrzeć na to, Czy rzeczywiście źródło tych doświadczeń, czy początek tych doświadczeń jest jakby związany z twoim dorosłym życiem, czy może swój początek ma o wiele, wiele wcześniej. Tak sobie myślę, że nasze życie, nasze dzieciństwo wtłacza nas w różne role, w które funkcjonujemy w systemach rodzinnych. Każdy z członków rodziny może przyjmować różne role, różne strategie po to, żeby przetrwać i w okresie dzieciństwa często te nasze strategie, one działają i przynoszą nam wiele pożądanych rzeczy, pozwalają nam przetrwać, pozwalają nam przeżyć bardzo trudne doświadczenia, ale w dorosłym życiu często one nie są konstruktywne. Tak sobie myślę, że na przykład jedną z takich ról, które przybieramy w dzieciństwie, to jest na przykład rola bohatera, opiekuna rodziny, która jest bardzo mocno związana z takimi bohaterskimi czynami, które przekraczają granice dziecka, przekraczają możliwości często dziecka, ale które przynoszą bardzo dużo korzyści dla funkcjonowania systemu. System przez to na przykład odciągany jest od trudności czy problemów, ale w momencie, kiedy wchodzimy w dorosłe życie z takim schematem, to pomimo tego, że ten schemat może nadal przynosić korzyści, ale jest on bardzo mocno kosztowny. Zaczynamy obserwować, że ta nasza rola, ten mechanizm, pomimo tego, że przynosi nam korzyści, powoduje też szereg cierpienia. Cierpienia takiego, że na przykład nie jesteśmy w stanie budować satysfakcjonujących relacji opartych na wzajemności, opartych na tym, że zarówno my dajemy coś drugiej osobie, ale że też nie jesteśmy zapominani, nie jest, na, na nasze granice i potrzeby nie są w żaden sposób też zachwiane w tych relacjach. A często tak się dzieje, że mechanizm bycia bohaterem, byciem tym najlepszym, tą osobą, która zawsze stanie w obronie, powoduje, że inne osoby nie mają możliwości do tego, żeby nam pomóc, żeby nam dopomóc, żeby nas wspierać. Często tak naprawdę to buduje też szereg różnych trudności w dorosłym życiu, takim jak budowanie bliskich i satysfakcjonujących relacji. Pomimo tego, że iluzja każe twierdzić, że osoby, które są przebojowe, które są duszami towarzystwa, że to one nie mają żadnych problemów w budowaniu relacji. Tylko pytanie, na ile te relacje są głębokie, na ile te relacje rzeczywiście mają to do siebie, że nie musimy w tych relacjach kontrolować swoich emocji, kontrolować tego, co się dzieje, a jesteśmy w stanie w sposób bezpieczny korzystać z tego, co dana relacja nam przynosi.
Kolejną rolą, którą czasami niektóre osoby mogą przybierać w, w, w tym okresie dziecięcym, to jest na przykład bycie takim dzieckiem we mgle. Dzieckiem, które jest niewidoczne, które nie chce sprawiać problemów, nie chce spie- sprawiać trudności swojej rodzinie, które odsuwa się na bok, które uczy się tego, jak pogwałcać swoje potrzeby, jak pogwałcać swoje pragnienia, jak nie przeszkadzać innym. Często te osoby są w dorosłym życiu osobami, które pomimo swojej wiedzy, umiejętności, świadomości, różnych zainteresowań, pasji, to są osoby, które są niewidoczne, które służą innym, które pomagają, które starają się być w cieniu, które pogwałcają swoje potrzeby i pragnienia, które mają bardzo duży problem i trudność zapytane o to, co czują, nagle wpadają w bardzo duży lęk i strach, bo nie wiedzą, co czują. Tak naprawdę te osoby uczyły się przez całe swoje życie, a w szczególności przez dzieciństwo, robić różne rzeczy, żeby nie czuć, żeby nie myśleć, żeby nie pragnąć. I wchodzić, wchodząc w takie, z takimi doświadczeniami w dorosłe życie, ten bagaż powoduje, że w momencie, kiedy próbujemy stworzyć relację, próbujemy stworzyć relację z drugą osobą, tą dorosłą relację, nagle też zapominamy o sobie, zapominamy o swoich potrzebach, zapominamy o tym, że żeby budować relacje, potrzeba jest też tego, żeby widzieć siebie i żeby stawiać siebie też na ważnym miejscu w tej relacji, tak żeby móc na przykład zbudować relację partnerską, a nie relację opartą na przykład na tym, że jest ktoś, kto dominuje i ktoś, kto ulega tej dominującej osobie. Ale myślę, że to, że wchodzimy w takie role, to, że przyjmujemy takie role, często jest wypadkową wielu sytuacji, które towarzyszą nam w dzieciństwie. Na przykład alkoholizmu któregoś z rodziny, osób z rodziny, przemocy czy innych destrukcyjnych zachowań, które występują w rodzinie. I często tak naprawdę w momencie, kiedy chcielibyśmy się nawet cofnąć do tych doświadczeń, lęk i strach, te wszystkie emocje, które przeżywaliśmy w tym okresie, są dla nas za trudne. Często tak naprawdę staramy się w różny, magiczny sposób odciągać od siebie tą sytuację, odciągać od siebie tą sytuację docierania do tych śladów doświadczeń. Wtedy pojawiają się miliony, miliony wymówek, które zazwyczaj są bardzo racjonalne, takich jak na przykład po co do tego sięgać, moja mama już nie żyje, co to zmieni, przecież to miało miejsce trzydzieści lat temu. Jak dzieciństwo może mieć wpływ na mnie dzisiaj, skoro ja jestem dorosłą kobietą, dorosłym mężczyzną i to ja decyduję, nie ślady dzieciństwa.
Ale z jakiegoś ważnego powodu te ślady z dzieciństwa wywołują u nas nasze reakcje, nasze schematy działania, nasze mechanizmy, które utrudniają nam satysfakcjonujące życie. Ja często prowadząc grupy dedykowane dla dorosłych dzieci alkoholików, używam takiej metafory, że rozpoczynając grupę na pierwszym spotkaniu, o tym, że jak patrzę się na dwanaście osób w grupie, patrzę się na miny, patrzę się na doświadczenia, to pomimo tego, że widzę, że to są osoby dorosłe, które żyją w bezpiecznych warunkach, często tu i teraz, ale cały czas pomimo tego bezpieczeństwa, które jest na poziomie faktów, dzieje się tak, że broń, strzelby mamy pod swoimi krzesłami z takiej obawy i lęku, do którego jesteśmy często przygotowywani przez całe życie, że ktoś może do nas po raz kolejny strzelać. Jesteśmy już przygotowani i przyzwyczajeni do tego, że nasze życie nie może być piękne i dobre, że nasze życie to jest pasmo nieszczęść i nawet jeżeli dzisiaj jestem szczęśliwy, to tak naprawdę niepokój, który zaczyna mnie dotykać, zaczyna mnie obejmować, powoduje, że zaczynam czuć potworny lęk, że za chwilę coś się schrzani, że na pewno to nie jest prawda. I też tutaj można się zastanawiać, czy to jest ślad z dzieciństwa, czy to jest ślad z tu i teraz. Ale to w dzieciństwie często, w momencie, kiedy żyjemy w rodzinie alkoholowej, zastanawiamy się każdego dnia, w jakim stanie przyjdzie matka czy ojciec. Czy będą trzeźwi, czy będą pijani, czy będzie w domu spokój, czy może trzeba będzie uciekać. Dziecko jest cały czas w gotowości. W gotowości i kontroli, wiedząc, że będzie musiało stoczyć walkę z tym, co może go spotkać danego dnia. I później dorosłe życie staje się też taką walką. Taką walką, oczekiwaniem, kontrolowaniem życia bliskich, tego, co się dzieje i takiego nieustannego nie dawania sobie spokoju. To często wyniszcza i strasznie męczy i to często jest też taką powodą, to takim powodem, dla którego zgłaszają się na przykład moi pacjenci na terapię D D A. Mówią, że są zmęczeni tym ciągłym kontrolowaniem, ciągłym życiem strachu, ciągłym takim oczekiwaniu, że za chwilę coś się zadzieje, czy takim ciągłym, krytycznym głosem, które wychodzi gdzieś z środka, które neguje, które karze, które obraża. I często tak naprawdę jak zastanawiamy się nad tym, co to jest za głos, czy ten głos jest wynikiem tego, że szef w jakiś sposób nas krytykuje, że nasi bliscy nas krytykują w tym dorosłym życiu. I najczęściej okazuje się, że to jest taki głos wewnętrzny, który często w procesie terapii utożsamiany jest z głosem takich rzeczywistych osób, które w dzieciństwie nas karały, krzyczały, krytykowały, czy to głos mamy, czy ojca, czy babci, czy jakiejś innej ważnej dla nas osoby. I często uświadamienie sobie tego, że pomimo tego, że dzisiaj mam czterdzieści lat, cały, cały czas karmię się różnymi śladami doświadczeń i różnymi obrazami i postaciami, które zaczynają żyć we mnie. Te postaci zaczynają też tworzyć jakieś rodzaje kontaktu i relacji ze sobą. I to właśnie proces terapii i docieranie do tych śladów doświadczeń, uświadamianie sobie, wynoszenie na światło dzienne powoduje, że zaczynamy uwalniać się spod wpływów tych śladów doświadczeń. Często tak naprawdę przed podjęciem tego wyzwania, docierania do tych śladów dzieciństwa, czujemy, że to jest niemożliwe, czujemy, że już tak zawsze będzie, że zawsze będę tym beznadziejnym, małym, nic niewartym człowiekiem, a dopiero później w procesie terapeutycznym okazuje się, że to nie są wcale moje słowa, że to są słowa usłyszane przez różne ważne osoby, które przyjm- przyjąłem na jakimś etapie swojego życia jako prawdę, jako prawdę o samym sobie. Chciałem zacząć ten dzisiejszy nasz podcast też od tego, żeby powiedzieć takie zdanie, które pewnie każdy z was już słyszał nieraz, że rodząc się jesteśmy białą kartką. Każdy z nas to pewnie wie. Ta biała kartka, czy ta przestrzeń w, naszych, w naszym ciele, w naszym mózgu, pod wpływem różnych doświadczeń i przeżyć zaczyna budować naszą tożsamość. Zaczyna budować nas samych, nasze reakcje. Niektóre z tych doświadczeń w taki umiejętny przez nas sposób zaczynają być zamrażane. Zaczynają być zamrażane po to, żebyśmy mogli wykonać krok naprzód, ale przychodzi taki moment w życiu, kiedy zaczynamy szukać i zastanawiać się, co się dzieje w tym naszym życiu, że pomimo tego, że mamy narzędzia, mamy wiele możliwości, nie jesteśmy w stanie budować satysfakcjonującego życia. I to są właśnie takie momenty, w których zaczynamy docierać do tych różnych śladów wspomnień. Śladów wspomnień, które czasami, patrząc z boku, dla niektórych mogą się wydać banalne, a okazuje się, że są świętością. Na przykład historia małego chłopca, który jest dzisiaj dorosłym mężczyzną i który, mając sześć lat, przeżył może największą traumę swojego życia.
Wyobraź sobie święta Bożego Narodzenia, rodzinę siedzącą przy stole, dobrze bawiącą się, pod choinką leży mnóstwo prezentów, aż na to wszystko przychodzi jedna z ważniejszych postaci dla tak małego dziecka w czasie świąt Bożego Narodzenia, czyli Mikołaj. Wręcza wszystkim prezenty, a małego chłopca pomija. Mówi, że byłeś niegrzeczny, cała rodzina się śmieje, bije brawo, Mikołaj wychodzi, a ten mały chłopiec doświadcza mega upokorzenia. Upokorzenia, bólu, cierpienia, chce się schować. Chce, żeby jego nie było. Nagle Mikołaj po dwóch minutach wraca i wręcza prezent. Dziecko z łzami w oczach zabiera ten prezent, ale nie jest w stanie się już na nim skupić. Jest tylko przy upokorzeniu i przy cierpieniu, przy wyśmianiu i przy tym, że czuje się najgorsze. I sobie myślę, że to doświadczenie tego chłopca jest przenoszone na różne etapy jego życia. Na okres szkolny, na okres pójścia do pracy, budowania relacji, czy nawet moment, kiedy próbuje swojemu synowi przekazać też to, co ma w sobie najlepsze. Ale ten ślad upokorzenia powoduje, że cały czas się czuje nic nie wartym, najgorszym na świecie człowiekiem. I może się to wydawać banalne, ale takie doświadczenia są największym skarbem często w procesie terapii. Docieranie do tych śladów, które zapisują się w nas i tworzą w nas bardzo dużą informację o nas samych. One się reaktywują w różnych momentach, które z jakiegoś powodu są dla nas podobne albo przypominają nam się. Na przykład moment, kiedy musimy wyrecytować wiersz albo wystąpić przed grupą kolegów, koleżanek w szkole czy w pracy, podzielić się swoim pomysłem i nagle słysząc ten śmiech, nagle w naszej głowie, w naszych emocjach zaczynają się reaktywować ślady doświadczeń. Ślady doświadczeń, które powodują, że coraz trudniej nam jest zrobić krok i zaczynają całkowicie nieadekwatne emocje i przeżycia obejmować nas tu i teraz. To jest taki moment, który bardzo mocno nam też może jakoś pokazać, jaki mocny i wielki wpływ mają ślady doświadczeń na nasze dorosłe życie. Nasze dorosłe życie to składa się z różnych przekazów, które sobie powtarzamy każdego dnia. Przekazów takich, jak wstajemy albo mówimy sobie, że jak cudownie, że wstajemy, albo że znowu jest kolejny dzień, albo powtarzamy sobie, co się znowu wydarzy.
Albo powtarzamy sobie, że już nie mam sił. I jak zastanowimy się głębiej, skąd ta nasza narracja życiowa przychodzi, czy ona przychodzi z tu i teraz, czy ona jest może też jakimś rodzajem śladu doświadczenia, czegoś, co powtarzaliśmy sobie przez długie lata swojego dzieciństwa, nagle się może okazać, że zaczynamy widzieć i czuć, jak mocny wpływ i jak silne są te ślady z dzieciństwa na nasze dorosłe życie. Te ślady z dzieciństwa tworzą narrację, tworzą różne mechanizmy, schematy naszego działania, tworzą narrację i tworzą też różne takie struktury, w których zaczynamy funkcjonować i które zaczynamy odtwarzać w dorosłym życiu. Często tak naprawdę to jest taka kula u nogi, której jak nie ruszymy, jak nie rozbroimy tego mechanizmu, to w którymś momencie ona musi wybuchnąć, bo nie ma innego wyjścia, bo ta kula jest bardzo ciężka. Dlatego, drogi słuchaczu, droga słuchaczko, jeżeli mnie teraz słyszysz i któraś część tej mojej wypowiedzi trafia do ciebie, to może to jest taki dobry moment, dobry czas, żebyście mogli się też zastanowić, każdy z was, czy chce i czy czuje, że zasługuje na to, żeby zaopiekować się sobą, żeby zatroszczyć się sobą, będąc już dzisiaj dorosłym, zatroszczyć się swoim wewnętrznym dzieckiem, czy to poprzez proces psychoterapii, czy poprzez jakąś może inną formę pracy nad sobą, tak żeby docierać do tych zamrożonych śladów i postarać się zrobić wszystko, żeby te ślady oswoić w sobie, żeby one już tak nie straszyły. To nie jest tak, że psychoterapia zabiera nam wspomnienia, bo te wspomnienia zostają z nami na całe życie, ale powodują, że te nasze trudne i bolesne ślady doświadczeń nie mają już takiej mocy rażenia i straszenia nas w dorosłym życiu. Nie powodują, że czujemy, że mamy związane nogi i ręce, tylko dają nam możliwość rozpoznawania, że to, co się dzisiaj ze mną dzieje, to nic innego jak ślad doświadczenia. Myślę, że jeżeli bym był w starych swoich śladach doświadczeń, to myślę, że nie bym był w stanie w żaden sposób mówić teraz do ciebie. Bo te moje ślady doświadczeń powodowały jeszcze z czternaście lat temu, że kiedy chciałem do nich sięgnąć, to czułem, że całe moje ciało, że wszystko, co jakoś buduje mnie, nie jest w stanie zrobić kroku. Był tylko strach, wstyd, poczucie winy, poczucie winy za, i wstyd za rzeczy, za które w żaden sposób Nie mogę odpowiadać, bo nie jestem odpowiedzialny za dzieciństwo, nie jestem odpowiedzialny za to, co w tym dzieciństwie się dzieje, za to, co robią rodzice i za to, jakie ślady doświadczeń się we mnie tworzą. Bo ślady te doś- tych doświadczeń tworzone nie są tylko przeze mnie, ale tworzone są przez otoczenie, w którym wzrastałem i dzisiaj jako dorosła osoba zdaję sobie sprawę z tego, że to już nie rodzice mają odpowiedzialność za to, jak będzie wyglądało moje życie, ale ta odpowiedzialność należy do mnie. I teraz w moich rękach jest to, co ja zrobię z tym swoim życiem. Czy będę żył w strachu i lęku, czy będę starał się uwalniać od tego i brać odpowiedzialność za swoje szczęście. Więc życzę Tobie, słuchaczu, słuchaczko, tego, żeby Twoje życie było takie, jak chcesz. Wolne od panicznego lęku, strachu, od niemocy, od kontroli, od tego, żeby Twoje pragnienia i marzenia były ogarnięte tym, że się czegoś nie da. Bo w momencie, kiedy zaczynam sobie mówić i widzieć, uświadamiać, że ten lęk nie jest tu i teraz, ale jest z dzieciństwa, pozwala mi się uwalniać i pozwala mi być tym, kim chcę być. Więc tego Tobie życzę i zapraszam Ciebie do wysłuchania wszystkich naszych podcastów, wszystkich naszych materiałów przygotowanych w ramach kampanii Jesteś dla mnie ważny, dofinansowanej ze środków budżetu województwa mazowieckiego. Jeżeli poczujesz potrzebę zajęcia się sobą, swoim wewnętrznym dzieckiem, swoimi minionymi doświadczeniami, to zapraszam Ciebie na proces psychoterapii, proces wsparcia psychologicznego, proces docierania do siebie samego. Dzisiaj Tobie dziękuję i mówię do zobaczenia.